The prettiest mess you've ever seen.
Oh, no, no.
Do my thing, I constantly swing, just like a pendulum. When I'm all up in them, I don't want to say what they do next, but you know what's going on if you ever did sex. MCs never saw that before. That's how it goes. I be spitting that type of literature that all the girls be like all up on it. That's how it goes when I be doing it. Yo, I have to roam and
Oh, no, no. Ooh.
Najpierw powiemy o tym, z czego jeszcze możemy skorzystać w ramach dzisiejszego 17. finału Wielkiej Orkiestry w Oławie.
Stojtojki.
Możemy skorzystać, tak, jak zawsze, ale jeżeli ktoś czuje potrzebę albo po prostu chce wiedzieć, na jakim poziomie ma ciśnienie, czy jest wysokie, czy niskie, no to zapraszamy do pielęgniarek. Dzisiaj zupełnie nieodpłatnie mierzą każdemu ciśnienie, więc można zrobić coś dla zdrowia, można przekonać się, czy czegoś naszemu organizmowi nie potrzeba.
A pielęgniarki czekają na parterze ratusza, wejście od strony postoju taksówek. A jeśli ktoś ma w nosie ciśnienie, a bardziej by zjadł coś tłustego i gorącego, to rosół, oławski rosół z koguta bulgocze, gotuje się i czeka. Jest, przypomnę, bezpłatny dla wszystkich. Wystarczy podejść do tego drewnianego domku tuż obok.
Oh, no, no.
do my thing, I constantly swing, just like a pendulum. When I'm all up in them, I don't want to say what they do next, but you know what's going on if you ever did sex. MCs never saw that before. That's how it goes. I be spitting that type of literature that all the girls be like all up on it. That's how it goes when I be doing it. Yo, I have to roam and
Oh, no, no.
Jest już serce ułożone, ale jeszcze jest małe. Jeszcze jest małe.
I jeszcze jest małe, do tego czekają harcerze, którzy to serce układają i chyba poszli właśnie na rosół. Czekają na kolejne nakrętki i kapsle od przeróżnych gazowanych napojów po to, aby to serce rosło, rosło i do godziny 20 rozrosło się do gigantycznych rozmiarów. Zanim powiemy co jeszcze do 20, to przypomnijmy, że o samej 20 tam na tamtym budynku, właściwie nad tym budynkiem pokaz ogni sztucznych, pokaz światła, taki pokaz, jakiego Oława jeszcze chyba nie widziała, tak przynajmniej obiecują ci, którzy te ognie w niebo wystrzelą.
Oh, no, no.
Do my thing, I constantly swing, just like a pendulum. When I'm all up in them, I don't want to say what they do next, but you know what's going on if you ever did that. MCs never saw that before. That's how it goes.
Później oczywiście o 17 Golden Life, nasza główna dzisiejsza gwiazda, ale to nie wszystko.
Bo będzie również licytacja nie tego ratusza żywego, jak tutaj go widzimy, ale licytacja ratusza na szkle. To w okolicach godziny 17, tuż przed 17.
Tak jest. A ten ratusz prawdziwy pójdzie również pod młotek, to o 19:30. Ten, kto ratusz kupi, będzie jego honorowym właścicielem przez najbliższy rok. Tabliczka z nazwą firmy, bądź imieniem i nazwiskiem owego nowego honorowego właściciela zawiśnie przy wejściu do tego najważniejszego i najładniejszego z zewnątrz, najbrzydszego od wewnątrz budynku w mieście. Zgubiłem się z szykiem zdania.